Cześć, witam Cię na moim kanale, a w tym odcinku pokażę Ci, jak szybko uszczelnić gwint za pomocą pakuł. A pokażę to na przykładzie zaworku. No więc tak, przed jakąkolwiek pracą z instalacją hydrauliczną trzeba zakręcić główny zawór wody. Ja takowy już zakręciłem. Następnie odkręcam sobie korek czy też stary zawór i spuszczam resztki wody z instalacji. Ok, gdy wszystko już przygotowałem, to teraz zabieram się za samo uszczelnienie gwintu. Zaczynam oczywiście od jego zgradowania. Przeważnie robię to tak jak na filmie, czyli zwykłym brzeszczotem. Tak na chłopski rozum robię tutaj wżery na gwincie, tak aby pakuła się nie ślizgała.
Gwint ponacinam jeszcze w kilku miejscach brzeszczotem.
No i na tak przygotowany gwint mogę zacząć nawijać pakuły. Wydzielam sobie odpowiednią ilość sznurka. Wychodzę z założenia, że lepiej przygotować go trochę dłuższy i najwyżej uciąć, niż za krótki. No a samo nawijanie zaczynam od samego początku i z kierunkiem gwintu, delikatnie naciągając same pakuły. A przed samym nawijaniem pakuł nie smaruję żadną pastą.
A gdy pakułę mam już nawiniętą, to nakładam na nią pastę do uszczelnienia gwintów. Moim zdaniem nawijanie na pakuły jest to najlepsza metoda na uszczelnienie gwintów. A pakuły nawijam tyle, aby nie szło wkręcić zaworu samą ręką. No ale też nie za dużo, tak aby nie szło za ciężko. Jak przy wkręcaniu zaworu czuję, że idzie za lekko, to niestety ściągam pakułę i nawijam jeszcze raz. No i analogicznie, jak idzie za ciężko, to również poprawiam pakuły.
Ok, biorę się już za wkręcenie samego zaworu. Na szczęście u mnie wyszło za pierwszym razem. Idzie tak jak powinno, nie za ciężko, nie za mocno. Najpierw wkręcam samą ręką, a potem się wspomagam kluczem. No i w ten oto sposób gwint uszczelniony. Zakręcam sobie zawór i zaraz sprawdzę jego szczelność. Dodam tyle, że ja tutaj uszczelniałem zawór typu combo, czyli taki, do którego możemy podłączyć pralkę oraz umywalkę. Ok, główny zawór wody odkręcony, no i sprawdzam, czy wszystko działa. No i oczywiście szczelność. Na szczęście wszystko jest w porządku. A jeśli interesuje Cię temat uszczelniania gwintów, czy też wkręcania zaworków, to zapraszam Cię na mój kanał. Mam tam więcej filmów na ten temat. A na dzisiaj to już będzie wszystko. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Cześć!